Przedstawiciele nowego rządu jadą do Parlamentu Europejskiego, jadą na spotkania unijne, wśród nich minister obrony narodowej, który jednocześnie rektora Akademii Wojskowej dymisjonuje. To czy tak się, czy pan tak sobie wyobrażał początek tych rządów, że od razu wir pracy, ale jednocześnie duże ruchy kadrowe?
No, na pewno tak. No, osiem lat opozycji, obserwacja, jak państwo funkcjonuje, jak, albo jak nie funkcjonuje w wielu miejscach. Wiele osób, które zostały nominowane na wysokie stanowiska zarządów Platformy, jak widzimy, zostały nominowane w sposób często bezpodstawny, nie posiadający kompetencji, na zasadzie pewnego kaduka, bo jest kolega kolegi i, i, i widzieliśmy wiele tych nominacji, czy w dyplomacji, czy na wysokich stanowiskach ministerialnych. I teraz nowa władza, jeżeli chce szybko wprowadzić reformy, zmiany, szybko chce skutecznie rządzić, zarządzać, no musi mieć swoich ludzi. To nie mogą być ludzie, którzy byli z nominacji Komorowskiego czy Tuska, bo ci ludzie na pewno nie będą się ani podporządkowani, ani nie będą w sposób rzetelny, skuteczny wykonywali polityki nowego rządu.
No ale jak wśród nich jest wielu jednak ludzi, którzy no, mają taki glejt do działania, bo są y, urzędnikami państwowymi, prawda, i mają, y, mają chronione miejsca pracy.
To wszystko zależy od, od jakby funkcji, nie chcę tu generalizować. Na pewno to prze, no, powinno to być przekazanie, które powinno być no, w sposób odpowiedni przygotowane, także przejąć i stanowisko pracy, i miejsca pracy, obowiązki, tak żeby pewna ciągłość, ale na pewno oczywiście też rozliczać, no bo przez te osiem lat wiele było nieprawidłowości, wiele spraw było gdzieś zamiatanych pod dywan praktycznie w każdym resorcie. Ja spodziewam się, że przez najbliższe co najmniej pół roku będziemy takich, o takich informacjach słyszeć, o tych nieprawidłowościach i sprawach, które będą kierowane do prokuratury.
Tak. A w rozmowie z panem profesorem Chwedorukiem usłyszałam, że on właściwie jako politolog diagnozuje ten rząd w ten sposób, że to będzie rząd audytu, że ten właściwy rząd wyłoni się po pewnym czasie, kiedy ludzie znający te resorty, to mówię o tych doświadczonych politykach, a także eksperci, którzy znaleźli się tak, prawda, w szeregach tego rządu, że oni dokonają takiego rzetelnego audytu, tak naprawdę każdy w swoim re- resorcie, jaki jest stan państwa, a potem mogą nastąpić jakieś jeszcze in, różne rotacje.
No, zgodziłbym się z taką jakby informacją, czy z taką tezą, rzeczywiście, że te pierwsze miesiące to będzie wchodzenie w tematy, sprawy, e, otwieranie tych różnych szaf, <laughs> czy podnoszenie tych dywanów w cudzysłowie.
Właśnie.
I myślę, że tam różne rzeczy będą wypadały z tych, z tych, tych szaf, więc na pewno ten audyt będzie potrzebny.
Ale też musimy pamiętać, że audyt audytem, ale jednak społeczeństwo oczekuje zmian w, w polityce gospodarczej, społecz-, społecznej.
No tak. Na to stawiało, na zmiany. I trochę się już niecierpliwie inspirowane mediami, prawda?
Tak, i to jest nieprawdopodobne, że nawet uczestnicząc w dzisiejszym czy wczorajszym w audycjach telewizyjnych czy radiowych, dziennikarze już od nas domagają się zmian.
No.
Jeszcze, że tak powiem, rząd nie zaczął działać, nie ma jeszcze wojewodów, nie ma urzędników, ale już domagają się, kiedy będą takie czy inne rzeczy. No, to też pokazuje, że jest kompletne, kompletne niezrozumienie tego, co się, co się dzieje, albo też takie celowe wpychanie jakby naszej formacji, już, już jakby zderzanie z, z problemami, co do których nawet nie mieliśmy możliwości ani instrumentów, żeby się z nimi zmierzyć.